Pan jak pierwszy raz miał wygrać, to się podlizał studentom i 51% zniżki im dał. Ja to wyłączę, bo ja zmarnowałam.
No, dałem, tak jest.
A my, niepełnosprawni, jakie pan bezpieczeństwo zapewnia?
Ale niech pani, ale pani żałuje, ale pani żałuje studentom?
Ja nie mam siły. Wie pan co? Tyle się namęczyłam gonić za panem, żeby panu zadać to pytanie, dlatego że w naszym kraju bezpieczeństwa nie ma żaden niepełnosprawny.
No, ale niech pani powie, ale czego brakuje w tej chwili niepełnosprawnym?
Ja jestem od urodzenia. Mi już mało życia zostało na tym świecie.
No ale nie, ale czego, ale niech pani, co pani by chciała, żeby było?
Pan chciał niszczyć.
Zniżkę?
Pan chciał w ogóle inwalidów niszczyć.
Pani chce zniżkę czy nie? No przecież mają inwalidzi.
Zniżkę tak. Właśnie po to do pana dotarłam.
No mają zniżkę.
Jaką zniżkę? Ja podróżuję, to ja wiem, co pan będzie mi kłamał.
No jak to? Inwalidzi nie...
37% jeszcze w kiblu.
Ale pani ma...
Przy kiblu 100. Ja jestem od urodzenia.
Ale czy pani ma rentę?
No pewnie, nie. A jaką ja mam rentę?
No też nie ma renty.
I niech pan nie ucieka, poczeka pan.
No nie, nie, ja tylko chcę pani powiedzieć.
Co pan mówi? Ale niech pan mnie tu nie wciska kitu.
No.
37% zniżki inwalida ma, student 51. Pan się im podlizał, teraz niech pan się podliże inwalidom.
No widzi pani. A ja chętnie będę działał, żeby pani dostała.
A co pana żona zrobiła? Nawet do inwalidów nie wyszła jak w Sejmie. Ja do Sejmu się nie dostałam wtedy. Ale teraz chociaż pana dorwałam.
No, żona nie jest w Sejmie.
Dobrze, że w kampanii mi się udało.
To ja pani powiem tak, ale ja pani powiem.
Dzięki Bogu, że się mi udało.
Udało się ze studentami, to może się udać i z inwalidami.
No ale już panu nie ufam.
No. Wszystkiego dobrego.
Ale niech pan poczeka, jeszcze chcę panu coś powiedzieć.
Zapraszamy. Przepraszam, niech pani przyjedzie, niech pani przyjedzie, ale niech pani przyjedzie do właśnie do pałacu.
Niech pan nie ucieka. Pan jest niedostępny, pan nie wpuści do siebie. Ja chcę panu jeszcze coś powiedzieć.